Książkę Franka warto przeczytać z bardzo wielu powodów. Jest to książka niezwykle błyskotliwa, niezwykle mądra, na dodatek jeszcze dowcipna, napisana fantastycznym językiem. Warto ją przeczytać dlatego, że pomaga zrozumieć, co się stało w Ameryce w ostatnich, nie tylko w ostatnich kilku latach, ale właściwie w ostatnich kilku dekadach. Jak to się stało, że Ameryka, którą czasami oglądamy w, w kinie, w filmach opowiadających, nie wiem, o latach sześćdziesiątych, Ameryka, nie wiem, hipisów, ruchów protestu, stała się krajem niezwykle konserwatywnym w sensie i społecznym, i w sensie, nie wiem, polityki, jaką ten kraj prowadzi. Warto tę książkę przeczytać również dlatego, że daje ogromną frajdę z samej lektury. Frank jest nie tylko fantastycznym obserwatorem, niezwykle dociekliwym, spostrzegawczym, ale również jest znakomitym pisarzem. Warto tę książkę przeczytać również dlatego, że w tej sytuacji amerykańskiej my, Polacy, też się możemy przejrzeć. Jakkolwiek e, sytuacja opisana przez Franka w Ameryce jest zupełnie inna ze względów historycznych i innych niż sytuacja polska, niemniej książka ta pomaga postawić e, rozmaite pytania o Polskę po osiemdziesiątym dziewiątym roku, o tym, dlaczego, e, dlaczego mm, Polska konserwatywnieje, a także w jaki sposób na przykład w latach dziewięćdziesiątych wokół jakich kwestii organizowano gniew społeczny i dlaczego akurat robiono to w taki sposób i dlaczego takie mamy efekty tego, jakie mamy.